wlc.pl. Lepsza strona Włocławka.
Obecnie przy zakupie samochodu z kratą przysługuje prawo do odliczenia pełnej stawki VAT. Jedynym warunkiem, jaki musi spełnić pojazd, aby ten VAT można było odliczyć, jest tak zwana homologacja ciężarowa. Homologacja ciężarowa to krata, która oddziela przestrzeń bagażową od przestrzeni pasażerskiej oraz ładowność powyżej 500 kg. Europejski Trybunał Sprawiedliwości orzekł w grudniu ubiegłego roku, że Polska, wstępując do Unii Europejskiej, nie miała prawa zmieniać przepisów dotyczących VAT-u na niekorzyść podatnika. Jak wiemy, niestety taka sytuacja miała miejsce i w związku z tym prawo do odliczenia podatku VAT od samochodów z homologacją ciężarową przysługuje na zasadach obowiązujących przed 1 maja 2004 roku, czyli przed wstąpieniem Polski do Unii Europejskiej. Jeszcze niewiele osób o tym wie. Myślę, że w związku z tym również Państwa reportaż, ale mamy nadzieję, że zmiana tych przepisów przyczyni się do wzrostu sprzedaży samochodów nowych. Koszt konwersji to w tej chwili od 2,5 tysiąca do 4,5 tysiąca złotych, w zależności od modelu. Na tą chwilę mamy w ofercie 5 samochodów, które spełniają te kryteria, o których wspomniałem. Jest to Avensis w wersji nadwoziowej wagon. Jest to nowy model Verso, który będzie miał premierę 15 maja. Jest to również, są to już modele, które pewnie są już znane klientom. To jest to RAV4, Land Cruiser 120 i Land Cruiser V8.
Od pewnego czasu wróciła możliwość zakupu samochodu z kratką. Ile takich samochodów oferuje w tej chwili Ford?
Ford oferuje praktycznie całą gamę, oprócz segmentu podstawowego A, czyli Ford Ka i Ford Fiesta. Te auta nie będą miały homologacji ciężarowej, nie spełnią wymogów ustawy.
Jak duże zainteresowanie klientów jest w tej chwili kupnem samochodu z kratką?
Na dzień dzisiejszy klienci pytają. Na pierwsze auta udało nam się przyjąć zamówienie, więc myślę, że pomoże nam to w sprzedaży aut.
Z jakim kosztem muszą się liczyć klienci chcący zakupić auto z kratką?
Koszt homologacji ciężarowej w samochodach Forda to 2400 zł brutto.
Mam nadzieję, że klientów to nie przerazi, gdyż będą mogli sobie odliczyć całe 22% od zakupu auta i dodatkowo będzie można odliczać zakup paliwa w tych autach.
Czy decydując się na zakup samochodu z kratką, czeka nas wydłużony czas oczekiwania na taki samochód?
Wydaje mi się, że nie wszystkie auta mają mieć homologację do końca maja, więc nie przewidujemy żadnego problemu.
Na włocławskich ulicach po raz kolejny pojawiły się samochody z kratką. Może nam Pani przybliżyć okoliczności?
Jeżeli chodzi o samochody z kratką, to w związku z wyrokiem Trybunału Sprawiedliwości z 28 grudnia 2008 prawo to do odliczenia uległo zmianie. W związku z tym wyrokiem minister finansów 13 lutego 2009 wydał interpretację ogólną dotyczącą prawa do odliczenia podatku naliczonego. Zgodnie z tą interpretacją prawo do odliczenia podatku naliczonego przysługuje co do zasady w przypadku, kiedy przepisy obowiązujące, przepisy ustawy o podatku od towarów i usług obowiązujące po dniu 1 maja 2004 prawo takie podatnikom dawały oraz w przypadku, kiedy przepisy te po dniu 1 maja prawa takiego podatnikowi nie dają, jednakże przepisy obowiązujące na dzień 30 kwietnia 2004 uprawnienie podatnikom takie umożliwiały i dotyczy to pojazdów samochodowych, które nie są pojazdami, nie są samochodami osobowymi i których dopuszczalna ładowność wynosi powyżej 500 kg. Generalnie podatnicy mają prawo do dokonania korekty podatku naliczonego poprzez złożenie stosownej korekty deklaracji dla podatku od towarów i usług, dysponując oczywiście dokumentami, z których jednoznacznie wynika, że pojazd, w stosunku do którego dokonują tej korekty, nie jest pojazdem osobowym i jego dopuszczalna ładowność wynosi powyżej 500 kg. Oczywiście tutaj należy pamiętać o ogólnych warunkach, jeżeli chodzi o prawo do odliczenia podatku naliczonego, w tym posiadanie przez podatników oryginałów faktur VAT, które dokumentują nabycie paliwa do takiego pojazdu. Z interpretacji tej wynika, że prawo to do odliczenia przysługuje także w przypadku nabycia bądź też importu pojazdów samochodowych, o których właśnie mówiłam wcześniej, a także w przypadku nabycia usług w postaci umowy najmu, dzierżawy, leasingu, której przedmiotem są również te samochody spełniające wyżej wymienione wymagania. Należy tu jeszcze podkreślić, że prawo podatnika do odliczenia jest uprawnieniem, z którego podatnik może skorzystać, ale nie musi, nie ma takiego obowiązku. O tym już decyduje sam podatnik.
Jak wygląda zainteresowanie włocławskich przedsiębiorców odliczeniami?
Jeżeli chodzi o odliczenia podatku naliczonego z tytułu paliwa do pojazdów samochodowych w związku z tym wyrokiem, to faktycznie jest to zainteresowanie ze strony podatników. Podatnicy składają korekty, składają wnioski o stwierdzenie nadpłaty, jednak jest to w stopniu bardzo umiarkowanym.
wlc.pl. Lepsza strona Włocławka.